Siema, Eniu.
Gaje oliwne w krajach śródziemnomorskich. To tutaj, w słonecznym klimacie, Bezpośrednio z gajów trafia na nasze stoły, by cieszyć podniebienia dojrzałym smakiem i delikatną nutą pieprzu.
Gnieździ się kał.
Napisałem dla Karoliny wiersz. Chcecie posłuchać? Ja wiem, że Karolina powinna pierwsza, ale myślę, że... Karolino, mój aniele, moja różo, mój misiaczku, nikogo nie kocham tak jak ciebie. Kiedy się całowaliśmy, kiedy leżeliśmy w moim łóżku, to wiedziałem, że to ty. Blisko, daleko, zawsze cię kocham. Karolino, jesteś moją miłością. Blisko, daleko, na zawsze razem. Dlatego zawsze zostanę przy tobie i dla ciebie. Karolino. Mam jeszcze jeden prezent. Śpię z nią.
Karolina od tygodnia jest prześladowana przez Dariusza, którego poznała w dyskotece na imprezie dla
Pedałów.
Teraz, kiedy myślę o tamtym wieczorze, faktycznie to nie było mądre z mojej strony. Powinnam była od razu poznać się na tym typie.
Ja i Karolina to była miłość od pierwszego wejrzenia. Czysta miłość, strzał Amora.
Ja mam aktualnie 4 narzeczone.
Próbowałam wytłumaczyć temu facetowi, że nic z tego nie będzie, ale on w ogóle nie brał na poważnie moich słów.
To nie jest żaden romans, a mężczyzna, który się w niej zakochał, jest wariatem i dla niej to jest duży problem. Nie może się pozbyć natrętnego mężczyzny.
Tego nic nie będzie, choć powstanie.
Już nie wyrabiałam, wiedziałam, że muszę coś zrobić, bo inaczej moje życie zamieniłoby się w piekło.
2 dni później.
Po co tu przychodzisz?
Karolino, spokojnie. Nie wiem, dlaczego Karolina była taka zdenerwowana.
I don't know, 내가 왜 이러는지.
Skoro nie zabiło jej zwierzę, to może ślina.
A, no przecież.
Tylko się nie złość na mnie, bardzo cię proszę. Chodź, coś ci pokażę. Tylko nie złość się.
Co ty zrobiłeś? O matko! Nie wierzę!
No skąd ja miałem wiedzieć, co to jest?
Jak w ogóle, jak można pomylić kibel z bidetem?
Ale z jakim bidetem? Skąd ja wiem, czy to jest bidet? Ja myślałem, że to są dwa kibelki, ja w życiu tego na oczy nie widziałem. Ja nawet w telewizji tego nie widziałem.
Spodziewałam się po tobie wszystkiego, ale nie tego.
Skąd miałem wiedzieć, że tam nie można robić? Co ja to specjalnie zrobiłem? Też mi nieszczęście.
Co tak śmierdzi?
No ja śmierdzę. Fuck, no nie jest fakt, tylko nasrało się trochę, no to co ja ci poradzę? Samo się zrobiło. Ciekawy jestem, czy ty byś wiedziała, taka mądra.